Microsoft w portfelu, Nvidia, Google, Altria, United Health w końcu zaczął odbijać po korekcie, także spółka, która jest w zasadzie chyba najwięcej niedowartościowana z tych wszystkich, które tu są w portfelu, jak i też z tych dużych molochów, jedna z najbardziej niedowartościowanych firm. Arista Network, obligacje amerykańskie, ETF na obligacje amerykańskie notowane w euro, 70-letnie, powoli zaczyna wybijać szczyty. Tutaj ten ETF ma pewną korelację z stopami procentowymi. Znowu jakaś tam jest przesłanka, że obniżka stóp procentowych może być w grudniu, więc obligacje będą drożały, rentowności będą spadały, czyli ten ETF będzie szedł do góry. I tutaj jest, nie wiem, może nawet 1/5, 1/6 portfela może w tym. Service Corporation International na stracie, Axsome Therapeutics nie zatrzymuje się, jedzie do góry. Strzał niezły. Chyba po tych wszystkich Microsoftach i tych innych Nvidiach, gdzie brałem to wszystko w kwietniu, to tu jest chyba najlepszy strzał w tym czasie cyklu rynku, że tak powiem. No i to tyle. Tak samo tutaj widać alokacja całego portfela w kontekście ile w czym jest. No i jak widać, to no taka 30% portfela na pewno jest w gotówce i w obligacjach, czyli to jest taki po prostu gotówka, która jest przygotowana na następne okazje. Myślę, że w przyszłym tygodniu już coś dojdzie do portfela nowego, całkowicie nowego, co jeszcze nie mam w głowie. Mam kilka pomysłów na spółki na pewno z cyberbezpieczeństwa, bo to jest jakby też branża, która będzie się rozwijała. Średnio 15% ta branża ma rosnąć do 2030 roku, więc tam gdzieś też tą spółkę, którąś chcę dodać, ale to wszystko jest drogie, wszystko na razie jest drogie. No i muszę to przemyśleć, czy to jest sens teraz dodawać, czy siedzieć na gotówce, czekać na jakąś korektę. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. Z tego, co planuję, no ten Amazon w zeszłym tygodniu mówiłem, że po takich fałkach, odwróconych fałkach czekam, chyba że odbiją, odbili, <laughs> ale to też jeszcze nie teraz, jeszcze nie na razie. Taiwan Semiconductors, no też spółka, która musi być w portfelu, ale nie po tych cenach. No i ten nieszczęsny Oracle. Zapowiadałem, że fajnie byłoby wejść, że chcę wejść w tą spółkę, ale mam obawy, po prostu nie czuję tego, gdyż Cały rynek odbija, a Oracle jest niesamowicie słaby. Więc na razie nie mówię nie, ale wstrzymuję się z decyzją na wejście w tą spółkę. No i tutaj mamy zakładkę handel. Na tą chwilę mamy 1800 zł zysku. Tu już jak widać, tych spółek weszło więcej w straty, ale to tak mówiłem, mimo tego, że i tak na przykład na akcjach Altrii jestem na plusie, no to tutaj jest minus ze względu na to, że dolar się osłabił w kontekście złotówki, no i tutaj mamy tą stratę. Ale co się odlecze, to nie uciecze, bo kiedy pojawi się jakiś kryzys, nasza waluta będzie spadała na łeb, na szyję i wtedy te wszystkie straty, które są stratami walutowymi, zostaną odrobione. No i tak mówię, 2777, bo tu jest takie trochę niezrozumiałe. Różni się MT5, jeśli chodzi o rachunek akcyjny w kontekście do CFD-ków. Tu jest ta kwota, która zostaje do zakupów. No i całość daje nam na tą chwilę 12 524 zł. Na tą chwilę, jeśli bym wszystko pozamykał. No i chyba tyle, jeśli chodzi o ten rachunek.